Oczywistą kwestią jest, że sektor banków spółdzielczych musi zorientować się na wykorzystanie tegoż potencjału, jakim są banki zrzeszające. Banki zrzeszające są dziełem, są dorobkiem, są wartością, która może i powinna służyć bankom spółdzielczym. W związku z tym, realizując dalej ten wspólny wysiłek w ramach zrzeszeń, powinniśmy w trybie niezwłocznym dokonać pewnej reorientacji, jeżeli chodzi o wyznaczanie funkcji dla poszczególnych obszarów, ale z drugiej strony dla tej instytucjonalności, którą zrzeszenia dysponują. To znaczy banki zrzeszone, bank zrzeszający jako jedność, bo jesteśmy, że tak powiem, takiej samej proweniencji. I biorąc pod uwagę fakt, że jesteśmy ustawowo tak ukształtowani, nie powinniśmy traktować tylko jako swoistego przymusu administracyjnego, ale także pewnego dobrodziejstwa, które może i powinno nam służyć w sposób znakomity w zakresie wypracowania nowego modelu banku e, spółdzielczego, nowego modelu banku zrzeszającego, połączenia pewnych struktur biznesowych w tym obszarze i realizowania wspólnej polityki w zakresie umocnienia się na rynku, zdobycia nowych obszarów rynkowych. To wszystko jest zawarte w tej, bym powiedział, końcowej fazie, w tej konkluzji, jaką jest zrzeszenie jako takie. Ta instytucjonalność ma obowiązek służyć efektywności naszego działania. To jest ten istotny element, na który powinniśmy jako spółdzielczość bankowa zwrócić uwagę. To jest budowanie wspólnych platform do generowania takich regulacji, które umożliwiają nam szybkie rozwiązywanie bieżących problemów i oczywiście załatwianie spraw naszych klientów. To jest, są nowe kanały dystrybucji, to jest szybkie docieranie do klientów, to jest monitorowanie naszych portfeli, to jest wspólna dbałość o bezpieczeństwo i zrzeszenia, i sektora jako takiego. To są te elementy, które powinniśmy już robić. To jest ten obszar biznesowy, obszar bezpieczeństwa i absorbowanie klientów. To będzie składać się również na bazę, która pozwoli nam w sposób właściwy promować bankowość spółdzielczą jako jedną z form, która jest przyjazna klientom, która realizuje swoją misję i swoją funkcję tak, jak została zaprojektowana jako forma prawna i forma gospodarcza.